Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale dotyczącym taniej pompy ciepła. Tym razem chciałbym pokazać, jak można sterować agregatem Gree, nie Rotenso, tak jak w poprzednich moich filmach, do których zachęcam. Na górze link do podobnego filmu, który już jest na moim kanale. Tym razem to będzie taki A H U kropka com, A H U Box Gree, tak jak widać tutaj. Różni się on troszeczkę od tego modułu A H U Boxa od, do Rotenso. Różni się też troszkę sterownik. Dałem do tego trochę inny wyświetlacz, większy i tam więcej napisów. Akurat taki miałem do, do tych testów i ma tam troszkę inne komunikaty. Zasilacz jest standardowy, ponieważ ten A H U kropka com w komplecie ma zasilacz, ale z wydajnością prądową tak niewielką, że musiałem zastosować własny zasilacz, taki sam jak do, do modułów z Rotenso. Generalne różnice to podstawowa rzecz, to jest komunikacja między tym modułem a agregatem zewnętrznym odbywa się za pomocą magistrali R S cztery osiem pięć. Tutaj mamy zacisk A i zacisk B, który należy wykonać połączenie najlepiej skrętką ekranowaną między tym a płytą jednostki zewnętrznej. Tam jest specjalna kostka zaciskowa i nie będę się więcej na ten temat rozwodził, bo szkoda mi czasu. To jest podstawowa różnica. Drugą różnicą jest to, że nie mamy tutaj y, tak naprawdę informacji o defroście y, z agregatu. Mamy natomiast tutaj na tych zaciskach tak zwany defrost wymuszony y, i tym się to różni, czyli my możemy w jakichś krytycznych, skrajnych warunkach za, zmusić agregat zewnętrzny do, do tego, żeby się odmroził. No poza tym sama tam, samo sterowanie odbywa się przez podanie, tak jak tutaj widzimy. Jeszcze jakie są różnice? Mamy tutaj oddzielny styk jakby on-off, czyli podanie na niego pełnego napięcia dwanaście wolt. Tutaj mamy te, te zaciski masy i dwanaście wolt. Jeżeli tutaj zrobimy dwa mostki na to on-off, czyli podamy tu napięcie, to, to cały czas będzie podawany sygnał do pracy.
I tak samo tutaj mamy jeszcze grzanie, chłodzenie, dwa takie zaciski. Jeżeli będą one rozwarte, to on będzie pracował w trybie chłodzenia, jeżeli będzie podane napięcie, znaczy jeżeli nie będzie napięcia, będzie chłodzenie, jeżeli będzie napięcie podane tutaj na te zaciski, będzie pracował w funkcji grzania. Od dołu mamy dodatkowe różnice. Mamy dwa czujniki w komplecie są. To jest room sensor, czyli teoretycznie temperatura pokojowa, temperatura powietrza i te, ten czujnik to jest, to jest ta długa rurka, którą ja pewnie przerobię na zwykły taki jak ten obok, jak ten taki, no bo ten nie ma go za bardzo jak zamontować. Jest to, jest to moduł do współpracy z centralami wentylacyjnymi, więc ten czujnik jest po to, żeby go zamontować w kanale wentylacyjnym, gdzieś tam ze dwa metry od, od agregatu, żeby on sobie mierzył temperaturę tego powietrza wydmuchiwanego, tak? Drugi z czujników, który tutaj jest, to jest czujnik, który należy zamontować, to jest ten malutki, o ten właśnie. To jest czujnik, który należy zamontować na rurze wymiennika bądź na wymienniku ciepła. Generalnie pełni on funkcję antyzamrożeniową, czyli jeżeli temperatura spadnie poniżej trzech stopni na wymienniku, to on zatrzymuje pracę całego, całego urządzenia. Ten czujnik jest raczej tylko taki informacyjny, serwisowy, więc może być, znaczy musi być podłączony, ale, ale może sobie gdzieś tam na przykład wisieć w powietrzu. Kolejne zaciski za tymi czujnikami to jest nasze napięcie sterujące od zera do dziesięciu woltów i ono jest podłączone tutaj tradycyjnie, tak samo jak w tamtym module, do tej, do tej kostki. Tutaj jest masa, tutaj jest plus i tego należy przestrzegać bardzo. Tutaj jest to zaznaczone wyraźnie. Tutaj mamy masę, gdzie trzymam teraz wkrętak. Tutaj mamy plus. Tutaj na kolejnym zaciskiem jest, przepraszam, ten dwadzieścia jeden, to jest masa zasilania tego modułu, tego, tu, tego modułu po prostu. O komunikacji już mówiłem i tutaj dwadzieścia cztery to jest zasilanie tego modułu, czyli bezpośrednio łączymy z tym zasilaczem. Port U S B jest do połączenia z komputerem, do, do, do takich parametrów diagnostycznych, do ustawienia parametrów tego samego tego modułu i, i agregatu. No i wyjście bezpotencjałowe, alarmowe, czyli tutaj mamy wyjście z tego podłączone tak samo jak o, między tą, tą, ten kabelek gruby, ten żółto-zielony i ten biały, tu, ten tutaj, to jest wyjście pod ten alarm. Ja je do uruchomienia i tak będę musiał odpiąć, ponieważ za moment, znaczy po, moment po uruchomieniu całości ten moduł wysyła alarm, ale po, potem Wam to pokażę, żeby nie, nie przeciągać, to nie będę o tym teraz mówił. Połączenia od strony modułu E S P są prawie identyczne jak przy Rotenso. Jeżeli ktoś chce sobie szczegółowo zapoznać się z tym, to zapraszam do tych filmów, o których już wspominałem. Różnice są takie, że mamy tutaj dwie pompy obsług-, obsługiwane naprzemiennie, czyli jeżeli jest grzanie ciepłej wody, to pracuje pompa od ciepłej wody, jeżeli jest grzanie C O, to pracuje pompa od C O. Nie mamy defrostu, bo go nie obsługuje ten moduł, znaczy jakby nie wysyła sygnała, sygnałów o defroście. Mamy czujnik przepływu, który jest, należy zamontować tradycyjnie tutaj, gdzie jest ta zworka. Czujniki temperatury i dochodzi nam jeszcze taka opcja tutaj, obsługa termostatu zewnętrznego. Termostat może być dowolny, mogą to być zwykły, kupiony termostat ze stykami zwierno-rozwiernymi, broń Boże żadnego z napięciem podawanym, muszą to być styki zwierno-rozwierne. I ten termostat symuluje tutaj teraz ten włącznik, zwykły elektryczny włącznik, który robi zwarcie pomiędzy tym brązowym kabelkiem, który jest tutaj wpięty, o tak jak widać, tak, a tym cienkim zielonym, który jest wpięty do masy, do minusa, tu do, do, do pierwszego zacisku. Czyli zwarcie tego uruchamia nam pracę z termostatu, rozwarcie, zresztą zaraz to potem będę pokazywał, tak? Z połączeń, czy ja coś jeszcze, no oczywiście zasilanie tradycyjnie, tutaj co prawda inne kolory niż w poprzednim przypadku, bo tam był czarny i czerwony, ale tutaj powiedzmy niebieski to czarny, brązowy to czerwony, podłączone do zasilacza, a zasilacz podłączony do prądu, koniec pieśni. Te mostki, które tutaj są zrobione, te, te czerwone i zielone, to jest na stałe podany sygnał na grzanie, po to, żebym ja go nie musiał z tego modułu wysyłać. On po prostu jest, jeżeli bym go zdjął, no to moduł zacznie pracować w funkcji chłodzenia, więc on jest na stałe zwarty tutaj ty, tymi mostkami. Kolejny ten to już jest przez nasze przekaźniki. Tu jest tradycyjnie pierwszy przekaźnik to jest załączenie, tu jest przepływ. Jeden z tych dwóch obwodów przerwany to jest brak pracy tego, tego całego modułu. Ten nie może być włączony, ten, ten musi być włączony, żeby układ zaczął pracować. Wszystko. Pompy mają przekaźniki dwustanowe, czyli przełączalne. Mamy wspólny jeden kom i w momencie, kiedy przekaźnik zadziała, to raz jest zwarcie między jednym zaciskiem a komem. W momencie, kiedy wyłączymy przekaźnik, to, to zwarcie jest przełączany na drugi zacisk między komem a drugim zaciskiem, a między tym, którym było, jest, jest przerwa wtedy. Można z tym sobie wysterować, co się żywnie podoba, jak się chce. Do naszego modułu dodatkowo, oczywiście, bo o tym nie wspomniałem, podłączone są trzy czujniki temperatury. Tutaj dwa widoczne, jest to ciepła woda, ciepła woda użytkowa, temperatura bufora, czy tam zadana, czy tam jak kto sobie woli. I jest trzeci czujnik, który będzie mierzył temperaturę gazu. Bardziej mi chodzi o zasilanie tego gazu niż o to, co wraca. Ja więcej czujników nie zakładam do tego. Można oczywiście dołożyć kolejne czujniki, które będą działały tylko informacyjnie, bo tak naprawdę najważniejszą rolę pełnią te dwa, które tutaj widzimy. Jeżeli temperatura ciepłej wody spada, system przełącza się oczywiście o jakąś tam zadaną histerezę, system przełącza się na grzanie ciepłej wody. Jeżeli ciepła woda uzyska swoją temperaturę, system jak pracuje przełącza się na grzanie C O, czyli bufora, czy tam, czy tam bezpośrednio w instalację, tak? Mamy tutaj teraz taką sytuację, że jesteśmy, mamy status off, czyli wszystko jest wyłączone. Tutaj to widać jeszcze w takich dwóch, powiedzmy sobie, aplikacjach. Jedna jest to taki, taka na Androida, druga to jest interfejs na komputerze, normalnie można go sobie uruchomić i wszystko mamy powyłączane, tak jak widać, status off. Teraz ja dla odmiany, ponieważ ja już to wielokrotnie pokazywałem na tych filmach, do których naprawdę zachęcam do obejrzenia sobie, włączanie przyciskiem czy z, z, z aplikacji, nie będę tego demonstrował, ja Wam pokażę teraz załączanie termostatem pokojowym. Wyobraźmy sobie sytuację, że teraz termostat daje nam sygnał do załączenia pracy. Termostat grzej, mamy status on. Mamy tutaj teraz, zobaczcie, jak charakterystycznie zaczyna migać tam sobie kontrolki. Tu nie mamy pokazanej wartości napięcia, natomiast teraz mamy, napięcie nam skoczyło na dziewięć siedem, czyli pełne napięcie i informacja, że pompa grzeje ciepłą wodę użytkową i temperatura bojlera dwadzieścia trzy. Jeśli ja podgrzeję teraz ten boiler, ja nie pamiętam, ale tam chyba jakieś niewielkie te temperatury poustawiałem, żeby to szybko się przełączało. Tutaj widzimy, że pracują pierwsza kontrolka i trzecia, to znaczy, że pracuje pomp-, ten grzanie i pompa druga, czyli pompa od C W U. To są te takie czerwone dwie kontrolki. Teraz jeśli zagrzeje się ta woda do ustawionego zakresu, czyli powiedzmy tam, nie wiem, dwadzieścia osiem czy ileś stopni, już nie pamiętam ile ja to ustawiłem, to z automatu e, powinien się przełączyć nam system. Ach, cholera, przepraszam, nie wypiąłem tego alarmu, ale tak właśnie działa to, jeśli nie mamy połączenia. System nam się wyłączy całkowicie, wszystko zgaśnie, koniec pieśni, nie ma pracy z racji braku komunikacji. Ja zaraz to rozłączę, żeby Wam pokazać jeszcze raz dokładnie, o co chodzi ze wszystkim. Dobra, odłączyłem tutaj ten, ten sygnał alarmu, żeby nam nie przeszkadzał. Mamy grzanie tej ciepłej wody, więc podgrzewamy ją i tak samo jak widać tutaj mamy pełne napięcie i grzanie bojlera. Tu przy okazji pokażę Wam, że tutaj jest, w aplikacji widzimy, że pracuje pompa C W U i napięcie na A H U Boxa jest wysyłane. I to samo można, tutaj nie, niestety nie ma, nie ma opisów, więc y, trzeba się domyślać albo wiedzieć, że jedynka, pierwszy kanał to jest załączenie, trzeci kanał to jest pompa od ciepłej wody i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj mamy to opisane. Teraz już mamy przełączenie. Tutaj się przełączyło na pompę C O. Tutaj mamy pompę C W wyłączoną. Teraz tutaj będziemy mieli zaraz informację o tym, że praca na maksa, temperatura bufora, temperatura gazu, temperatura bojlera. Teraz zaczynam grzać oba czujniki, bo muszę teraz Wam pokazać, jak tutaj się to będzie zmieniać. Tutaj mamy też cały czas dziewięć sześć. Dalej podgrzewam sobie nasz czujnik od bufora. Mamy dwadzieścia pięć i sześć, praca na osiemdziesiąt procent i osiem woltów. dwadzieścia sześć, praca na sześćdziesiąt i sześć woltów. Generalnie jest tych progów, tak jak w tamtym przypadku, teraz czterdzieści, czyli cztery wolty. Teraz będzie trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć i na dziesięciu tak zostaje. Znaczy, czyli jeden wolt jest podawany cały czas, dokąd teoretycznie termostat nie wyłączy nam pracy albo sami jej nie zatrzymamy. Już mamy teraz trzydzieści i dwa osiem, to jest trzy wolty praktycznie, tak? I zaraz będziemy mieć dwadzieścia, bo tutaj też ten czujnik opornie się podgrzewa w palcach, a niestety robię to palcami. Dwadzieścia, jeden, dziewięć, czyli mamy pracę na dwadzieścia procent. Oczywiście jeśli teraz grzejemy tam teoretycznie i, i w chałupie zrobiło się ciepło, termostat nam wyłącza to, więc mamy tutaj Termostat ciepło i status off. Pompa obiegowa pracuje jeszcze ustalony czas, czyli ma taki wybieg, żeby wyciągnąć sobie ciepło z wymiennika jeszcze przez tam powiedzmy minutę czy dwie minuty. To już zależy od indywidualnych ustawień. No ja tu do testów ustawiłem chyba tam pół minuty, żeby... No i oczywiście tutaj też to widać, że ta pompa pracuje w tej chwili. Wszystko jest wyłączone, pracuje tylko pompa. I ta pompa, mówię tam, o właśnie się teraz wyłączyła. No i mamy koniec pracy, tak? Włączenie oczywiście tego nie musi być termostatem, to może być cokolwiek innego. No może być sobie jakiś tam przycisk na ścianie, może to być tak, że w lato ustawiacie zadaną na C O na przykład piętnaście stopni, a tutaj tym operujecie włączając grzanie ciepłej wody, jeżeli macie taką ochotę, bo tak można oczywiście. No więc to już jest pełna fantazja, pełna dowolność, tak? Do tego oczywiście można dokomponować tak samo jak w przypadku Rotenso moduł do pomiaru mocy. Ja tego już tutaj nie chcę dokładać, bo szkoda mi teraz robić tego filmu, żeby trwał znowu godzinę czy, czy ileś. Mniej więcej omówiłem całe, całą zasadę działania. Alarm też już widzieliście, więc nie muszę go pokazywać, tak? Braku przepływu nie będę pokazywał, bo to pokazywałem na poprzednich filmach. Działa zupełnie tak samo identycznie jak, jak w Rotenso. Pozdrawiam serdecznie, dzięki i zapraszam do oglądania i do subskrybowania.